Marcowe słoneczko wreszcie zaczęło nas rozpieszczać, jak zresztą widać. Grzech nie skorzystać z takiej sytuacji i nie wybrać się na latanko. Ja ze sobą dzisiaj wziąłem w sumie dwa drony. Na pewno wziąłem tak, Marka 5, którym nie latałem już od zeszłego sezonu. Po tym jak przeżył to i tamto, miał dwa razy lądowanie w śniegu, zamoczony układ, dwa silniki do wymiany, do tego jeszcze O3 padła, która pojechała na serwis do DJI. Także przeszedł on w zeszłym roku swoje, że tak powiem, baty. I w tym dzisiejszym właśnie dniu mam zamiar posprawdzać tak naprawdę, jak to wszystko po tych naprawach prawidłowo funkcjonuje. Mam ze sobą trzy pakiety, w sumie to cztery, trzy Lipole i jednego Li-iona, którego zbudowałem wczoraj i powiem szczerze, o tym będzie ciekawy materiał. Generalnie budowa tego pakietu zajęła mi około 30 minut, gdzie naprawdę podchodziłem do tego z dużym dystansem i dałem sobie bardzo duży zapas czasu, ale okazało się to prostsze, niż mi się wydawało. I jedyne co, to tylko muszę dokupić do niego inną ładowarkę, dlatego że ta od Lipoli jakoś tak dziwnie nie chce mi ładować, ale no też ja się aż tak do końca nie znam, więc nie wiem w sumie dlaczego, ale nie chcę ładować i stwierdziłem, że po prostu będę musiał kupić jakąś inną ładowarkę, która mi będzie w stanie ogarnąć też pakiety typu Li-ion. Cały ten pakiet zbudowałem na czterech ogniwach 18650, 2000 mAh. Bardzo jestem ciekaw, czy to w ogóle podniesie Marka 5 od ziemi. Jak długo polata? Oczywiście nie będę dzisiaj robić żadnego testu pod tytułem, ile on mi wytrzyma na tej baterii, dlatego że, tak jak mówiłem, nie mam do niego ładowarki i nie chciałbym go rozładować za bardzo, ale chcę po prostu sprawdzić, czy w ogóle on się oderwie, przeleci kawałek i nie będzie żadnych komplikacji w locie. Także jedziemy. Dobra, słuchajcie, startujemy. 21 połączeń satelitarnych mamy, także spoko. Mam nadzieję, że to wszystko będzie funkcjonować. Tutaj mamy Air Mode, dobra, włączony teoretycznie. I możemy startować. Dobra, jedziemy. Ło, jaka piękna kałuża tu jest. I cholernie wieje. Przynajmniej wiatr boczny mamy.
A nie chciałbym tu wylądować, ponieważ nie zabrałem ze sobą kaloszy na dzisiejszą wycieczkę. Dzisiaj, tak jak mówię, spokojny przelot, dlatego że chcę posprawdzać wszystkie, że tak powiem, parametry, czy wszystko gra i wszystko działa. Musiałem zrobić małą, oczywiście jeszcze przebudowę, jeżeli chodzi o GPS-a, dlatego że był on zamontowany na wydruku z tyłu razem z anteną, ale strasznie antena od R-Unita, od O3 bardzo, ale to bardzo sieje i no niestety musiałem tego GPS-a przerzucić z powrotem na przód. Zaraz za baterią się on znajduje, później Wam pokażę. I teraz jest naprawdę wszystko ok. Mam 17, 19 wyłapanych satelit i wygląda to naprawdę super. Strasznie wieje, ciężko nad dronem zapanować, ale dobra, przełączmy się teraz w tryb. Wow, wow. Jedziemy w manualu teraz. Nie chcę szaleć, dlatego że chciałbym z daleka, że tak powiem, ominąć tą kałużę, aczkolwiek będzie się miało coś stać, to się wydarzy. Lecimy sobie tam troszeczkę. I tu jest ogromny minus właśnie o trójki. Jezu, ile to jest wody. Tak jak ja lubię ten nadajnik wideo, tak wkurza mnie właśnie pod tym względem, że w cieniach są mocne, ale to takie naprawdę wyraźne niedoświetlenia, a tam, gdzie jest jasno, to jest po prostu aż za mocno ten obraz prześwietlony. Bardzo jestem ciekaw, czy DJI wypuści O4. No, jak widzicie, to jest po prostu kaszana, nie? Ustawisz sobie ustawienia manualne i za chwilę słońce zachodzi i guzik widać. Mam ochotę normalnie przełączyć się na auto teraz. No ale wiadomo, że nie zrobię tego w powietrzu. Polatamy sobie troszeczkę i... O Jezu kochany.
I tutaj generalnie widać obecnie mój brak ćwiczeń, jeżeli chodzi o warunki zimowe, ponieważ ani symulator, ani latanie w realu mi jakoś tak nie wychodziło. Bo już bateria nam napięcie spada, no ale dobra jest. No jest wiaterek, nie? No jest wiaterek i to widać, także będziemy wracać. Dało się wyciągnąć ile? 3 minuty, 3,5 minuty. On już mi się drze, że jest bateria słaba. No. Kiepsko to wygląda ogólnie. Spróbujemy się jakoś jeszcze dokulać. Ale strasznie napięcie spadło. 13,8. Czy to jest nowa bateria? No ale dobra. Jezu, jak wieje. Kurczę, nie spodziewałem się, że aż tak źle będzie się latało. Okej, dobra. Wylądowaliśmy. Trochę dalej niż było zamierzone. Opa. No i tak jak mówiłem, GPS wylądował tu. Kiedyś był zamontowany tutaj, ale ze względu na to, że mam jeszcze dodatkową kamerę do niego, nie chciałem sobie za bardzo blokować tutaj możliwości. Aczkolwiek pewnie jeżeli ją założę, to i tak będzie siać mi na GPS-a, więc czy go zamontuję tu czy tu, to raczej nie ma w tym momencie większego znaczenia. Dobra, bierzemy drugi pakiet i jedziemy dalej. No dobra, tu się jakoś lepiej zebrał. 14, 9, 15, 1. No ta bateria, mam wrażenie, jakby trzymała troszeczkę lepiej. Czyli z tamtą ewidentnie coś będzie nie teges. Mamy 14, 9. No, czyli co? Czyli pakiecik do wymiany. Tu już mamy 3 minuty. Już teraz nie widzę, ale coś koło 3 minut mamy. Już latamy, mamy cały czas 14, 9. To jest jeszcze połowa, powiedzmy sobie, akumulatora. No jest to całkiem dużo. Czyli mamy jeden nowy akumulator, który jest do D. No dobra.
Cholerny wiatr. Ja próbuję lecieć, a ten stoi w miejscu. Miało być tak pięknie dzisiaj i co? No słuchajcie, mam 4-5 minut lotu. Mam w dalszym ciągu 14,7. Jak pewnie przypanczuję, to pewnie to napięcie spadnie i to grubo. Ale na chwilę obecną, na taki spokojny cruising, rewelacja. 5 minut pyknęło, słuchajcie. 14,5, słuchajcie, zaraz dobijemy do 6 minut. Przy naprawdę silnym wietrze dosyć i latam cały czas w trybie teraz manualnym, więc to jest bardzo ciekawe. No tamten akumulator ewidentnie jest szturchnięty a niby jest nowy, więc słabo, naprawdę słabo. Albo mnie wydymano na 7 dyszek, albo po prostu, też nie, no był nowy, on był jako nówka zapakowany, więc nie sądzę. No bo po prostu jest średnio wadliwy. Słuchajcie, zaraz będę miał 7 minut lotu Markiem 5 w trybie manualnym i do tego jeszcze przy silnym wietrze. No czad. Lecimy sobie trochę tutaj. Jak gdzieś spadnę, to nie będzie szkoda. Chociaż nie, dobra, bo tam jest stajnia, tam są konie, nie będziemy ich płoszyć. 14,4. Pierwszy komunikat o tym, że bateria słaba. Dobra, ale dobijemy do 7 minut? Oczywiście, że tak. Dobra, słuchajcie, nie będziemy go męczyć dłużej. Wrócę już do... Przełączę się w tryb angle. I będziemy lądować. 13,9. Dziwne, nagle tak bateria szybko spadła. Kurde, ciemno jak w dupie, nic nie widzę. Tu mamy dzień. 13,3. Dziwne. No dobra. Okej. <clears throat> Dwa pakieciki zrobione pierwsze w tym sezonie.
Muszę pamiętać teraz, żeby za każdym razem buzer odpinać. <clears throat> Zastanawiam się, czy pakować tego Li-iona w tą pogodę. Spróbuję, ale naprawdę na takie słowo honoru spróbuję nim wystartować i sprawdzić w ogóle, czy to poleci. Mam nadzieję, że tak. Dobra, wszystko wiem. Czy to się może śmigło wkręcić? Nie mało prawdopodobne. Dobra. No, zobaczymy z Li-ionem, jak to pójdzie. Nie będę mu za bardzo panczować i będziemy raczej latać ostrożnie tutaj bardzo blisko. Nie nad wodą. No i słuchajcie, lata to to. Lata to to. Ja oczywiście znowu nic nie widzę w goglach. Nie będę tu przeklinać. Ale no po prostu nie do wiary, nie? Ja zaraz wyląduję i to muszę zmienić, bo ja po prostu nic nie widzę. Dobra, będziemy sobie lecieć tutaj przy tej drodze. Mam nadzieję, że tam żadnych większych kałuż nie ma w razie W. Ale mamy tak, 14,5 V. Będę obserwować bacznie to napięcie. Ok, czyli mocniejszy punch i napięcie mocno spada. Ok, no ale tego, dobra, słuchajcie, zawracam, bo już napięcie widzę jest już takie na pograniczu. No te baterie też nie są, ten pakiet nie jest też do końca doładowany. Dlatego tak jak mówię, że nie miałem ładowarki, żeby to porządnie naładować, a ładowałem je pojedynczo jakiś miesiąc temu, jak je kupiłem. No dobra, dokulaj się, dokulaj się tylko do domku. Nie spadnij mi tu nigdzie. 14,1, 14,2.
Co mogę powiedzieć, to to, że ten pakiet daje radę, tylko że tak jak mówię, musiałbym go pewnie dobrze naładować, wtedy pewnie by polatał dłużej. Teraz nie będę go męczyć, bo nie mam ładowarki, w tygodniu kupię ładowarkę i będziemy go testować. No także myślę, że pierwszy wypad z dronem na łono natury można zaliczyć do udanych w tym sezonie. Jeżeli chodzi o pakiety, te Liony, to myślę, że chyba wejdę w to. Pierwszy, że tak powiem, zbudowany przeze mnie pakiet daje radę, działa. Czas lotu będę sprawdzać w momencie, kiedy te baterie będą naładowane do pełna. Zobaczymy sobie, porównamy sobie z Lipolcami, na których latam, o pojemności 1500 mAh. Jeżeli chodzi o Liony, no to zrobiłem też materiał na ten temat, będzie niedługo pewnie, albo już jest, nie wiem, w zależności od tego, jak teraz te odcinki będę emitować. Będzie lub jest materiał, jak składam tego Liona. I jedno, co muszę Wam powiedzieć, to jest bateria zbudowana ze śmieci, dlatego że te Liony, które użyłem do budowy tego pakietu, są z, jak to się mówi, z depakietów, czy jakoś tak się to nazywa. Używki kupione na Allegro, sztuka kosztowała mnie 7 zł. I nie, że chciałem przeoszczędzić, tak, żeby była jasność, tylko chciałem po prostu sprawdzić, czy w ogóle moje umiejętności i wiedza pozwolą na to, żeby taki pakiet zbudować. Oczywiście wzorowałem się na pewnym schemacie, który Wam też przedstawię w tym odcinku z budową. Natomiast nie chodziło o to, żeby przeoszczędzić, tylko sprawdzić po prostu swoje umiejętności i czy to w ogóle ma sens inwestować w te projekty. No więc jak widać, jest sens inwestować w ten projekt. Trzeba tylko pewnie będzie, tak jak mówię, zainwestować, kupić nowe pakiety i ładowarkę, która umożliwi mi ładowanie tych pakietów. Także co, tyle na dzisiaj. Widzimy się już niedługo, sezon się zaczyna, także odcinki z lotów będą pewnie częściej. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.